Nie pamiętam, czy mieliśmy taki film o tym, co zrobić, jak za szybko go skończysz.
Mam wrażenie, że to jest krzywo.
Nie jest.
Nie jest?
Nie. Nie, wydaje mi się, że jest dobrze. Wydaje mi się, że nie mamy takiego filmu. Co zrobić, jak skończyłeś za szybko?
Już mamy.
Dobra, mamy wstęp. Dobra, dzisiaj porozmawiamy o tym, co zrobić, jak skończyłeś za szybko.
Wymagania w sprincie realizować.
Tak jest.
I to jest o tyle ciekawe, bo odpowiedź na to pytanie jest dokładnie taka sama jak na pytanie, co zrobić, jeżeli się nie wyrobiliśmy z wymaganiami w sprincie.
Dobra, zaskocz mnie.
Zaskoczę cię, bo chodzi mi o to, że sprint trwa tyle, ile miał trwać. Po pierwsze i najważniejsze.
No okej.
I to ja teraz się nachylę troszeczkę. Nie wiemy dlaczego. Czasami ludziom się wydaje, że jak zrobiliśmy wszystko, to skrócimy sprint i niestety ci sami ludzie mówią, że jeżeli nie zdążyliśmy, no to przedłużmy o parę dni, żeby zdążyć.
To ja poszedłem w inną stronę, czyli jeżeli zrobiliśmy wszystko i jeszcze się sprint nie skończył, to wiemy, że on ma być stałej długości, ale albo nie będziemy robić nic, albo self-learning.
Self-learning tak, i self-development.
Self-learning i self-development.
Ok, no to zamknijmy ten mój case, który mówimy. Sprinty mają stałą długość. Mówiliśmy o tym wiele razy. I sprinty mają stałą długość, to znaczy, że jeżeli trwa 2 tygodnie, to trwa 2 tygodnie, niezależnie od tego, co tam naładowaliśmy do środka.
I jeżeli zrobiliśmy szybciej, to musimy zaplanować, znaczy musimy coś zrobić, żeby mieć co robić.
Co robić? A jeżeli nie, mamy dużo więcej niż jesteśmy w stanie, no to i tak się sprint skończy i tyle.
Dobra, no i teraz zdroworozsądkowo patrząc, jeżeli chcemy mieć co robić, no to potrzebujemy mieć źródło miejsca, z którego wyciągniemy to, z czego będziemy chcieli to coś robić.
Nie? Ja znam takie źródło i ono się nazywa chyba backlog.
Tak jest, więc naturalną koleją rzeczy jest, jeżeli skończyliśmy coś robić i zostały nam 2 dni do końca sprintu, to patrzymy sobie do backlogu, weryfikujemy, co w tym backlogu znajduje się na pierwszym miejscu.
Więc
Możemy to nawet jeszcze przegadać z product ownerem, nawet powinniśmy, bo może product owner nie miał kiedyś zupdate'ować backlogu, chociaż powinien być zupdate'owany na bieżąco. No ale tutaj pojawia się pewien problem. Zaskoczę teraz ja ciebie. No ten pierwszy element mógł być po refinemencie, ale przygotowany jako ten, który mieści się w całym sprincie, a nie w 2 dniach.
za dużo. No to jest, to już niestety spaliłeś to pytanie, bo już powiedziałeś, że porozmawiamy z product ownerem i zapytamy się: product ownerze, mamy jeszcze na przykład 3 dni w sprincie do roboty, ta rzecz, która jest na pierwszym miejscu w backlogu, jest na 7, na oko, więc nie damy rady, no to co innego możemy zrobić?
No okej.
I bardzo często okaże się, że product owner powie: a skoro macie 3 dni ekstra, to ja mam tutaj takie rzeczy, których co prawda nie chciałem robić, bo nie są aż tak priorytetowe, ale jeżeli jest czas, to zróbmy je.
Ale quick win.
Quick win.
Ale możemy też podejść do tego w drugi sposób. Weźmy tę pierwszą rzecz, mimo że jest na 7, usiądźmy, zastanówmy się, jak możemy ją podzielić, zdekomponować, tak żeby ta część, która jest na 3 dni, które pozostały nam do końca, również coś dała. Co więcej, tam może się pojawić też taka pokusa, że jak zrobimy tą część za 3, to za 4 nie będzie potrzeba, no a mniej potrzebna.
Ok.
To są takie...
Niestety może się pojawić też inna pokusa.
Że pomimo tego, że to jest na 7, to weźmy i zrobimy tyle, ile się uda, a resztę dokończymy tak.
I częściowo przymkniemy oko, że prawie skończyliśmy, bez testów.
Albo po prostu zróbmy tyle, ile się uda, a resztę sobie dokończymy w przyszłym sprincie.
No to nie.
To nie.
To nie jest to podejście.
To nie jest to podejście.
Nie? Czyli w tej sytuacji raczej albo weźmy coś z backlogu, co jest na 3, może się znajdować na trzecim, czwartym miejscu. Nie jest to do końca...
Uzgodnijmy to z Product Ownerem.
O, bo on to może sobie przesunąć na pierwsze wtedy. Nie ma problemu.
Tak, zawsze.
Jesteśmy wtedy zgodni z metodyką, a jeżeli mamy dużą rzecz na pierwszym miejscu i chcemy ją dostarczyć, zdekomponujmy. Ale na części biznesowo używalne. I tyle.
Tak jest. Tyle.
Cały przepis. Dzięki. Po co tu jestem? No odpowiedź jest krótka. Po pierwsze Tomek kazał, żartuję. A po drugie chcę Was zachęcić do tego, żebyśmy nie ustawali. Nie ustawali w tym, żeby calusieńki czas pogłębiać naszą wiedzę, nie ustawali w tym, żebyśmy calusieńki czas chcieli więcej i tak samo jak my chcemy coraz więcej subskrybentów, tak samo mam nadzieję, Wy chcecie coraz więcej wiedzy. A jeżeli macie pomysły na tę wiedzę, piszcie.